Witajcie z Kamionka. Minęła ponad doba od podania pasków. No, przyjechałem spojrzeć, jak to wygląda. Przy okazji jeszcze podkarmić uliki weselne. Słuchajcie, nie wkładałem teraz wkładek w dennicę, no bo jest ciepło. Pszczoły i tak mi siedzą, zobaczcie. Zazwyczaj wieczorem też na wylotkach. Także położyłem je pod spodem. No i nie wiem, na ile to wiarygodne będzie, bo są mrówki, także podejrzewam, że mi wynoszą to. Wynoszą te warozy, które spadną, podkradają. W każdym bądź razie na tych wkładkach właściwie nic nie ma. Na jednym było chyba osiem sztuk. No widzicie, tutaj jakaś sztuka się uchowała, tu jakieś maleństwo gdzieś widziałem. Też takie. Nie ma o czym naprawdę gadać. W porównaniu z tym, co bywało, to jest nic. Ale filmik nie o tym. Bo słuchajcie, taka sytuacja <laughs> przedziwna. Nigdy jeszcze mi się to nie zdarzyło. Ale słuchajcie, mam, mam u siebie rodzinę, która się osiedliła na dziko. I zaraz wam pokażę, o co chodzi. E, powycinałem krzaczory przed tymi ulikami, żeby wsunąć wkładki. No i wczoraj położyłem, dzisiaj wyciągnąłem. A żeby było luźniej, to sobie tutaj wkładam, o coś zaczepiłem. Mówię, co jest? Jeszcze coś zostało? Jakiś krzak? A tutaj spójrzcie, co jest. Pod ulem, na dziko, mieszka sobie rodzinka. Kawałeczek uszkodziłem im plastra, ale zobaczcie. Jest czerw. Siedzą sobie pszczoły. Hm. Spoko, co? Zobaczcie. Spróbuję tutaj jakieś podłożyć kawałki drewna, żeby to unieść troszkę do góry, żebyśmy mogli spojrzeć, jak to wygląda. Ach, spróbuję je przesiedlić. Tylko może nie teraz. Przesiedlę je do ula, bo przecież ich tak nie zostawię. Hmm. W czasie tych deszczy, nie wiem, trzy tygodnie temu, miesiąc, tutaj pod tymi ulami, pod tym, pod tym, pod następnym, wisiały mm, brody pszczół. Tylko to było tak, że one zmokły, nie zdążyły się schować, po prostu wisiały sobie pod spodem. A tutaj się okazuje, że oprócz brody pszczół przyszła matka z rodzinką.
Taka ciekawostka. Co jeszcze? Słuchajcie, wczoraj podany probiotyk. Zobaczcie. Tu już zostało kubeczek. Tak. Pszczółka jakaś sobie pije. Właściwie we wszystkich powyciągały. Ten ul muszę zajrzeć, co tu się dzieje. Ale tutaj już w ogóle zostało dosłownie troszeczkę. Zobaczcie, jak ciągną. No do tego ula zajrzę, bo tutaj wczoraj się też dziwna rzecz działa. Zobaczycie to na końcu, pokażę. Tutaj przyleciał, nie wiem co, rój. Wrócił rój. Dziwna sprawa. Dwie minuty pokrążyły pszczoły. Część weszła, część usiadła na roślinkach i najbardziej były zainteresowane tym ulem, aczkolwiek do tych obok też próbowały wchodzić. Dobra, zajrzę sobie do tego ula, co tu się dzieje, a potem spróbuję podnieść tamten i zobaczymy, jak te plastry wyglądają. Słuchajcie, nie wiem, co tu się dzieje. W każdym bądź razie przed ulami lata chmara pszczół. Z żadnego nie wychodzą. No dosłownie to się kilka minut temu zadziało, bo przyszedłem dziesięć minut temu, nic tu się nie działo. Z żadnego nie wylatują. Za to próbują się dostać tu na wylotku. Odkład pilnuje. Zobaczcie, tu się zsiadają gdzieś na ścieżkę. Tutaj latają, cała chmara. Krążą. Tak jakby one się zlatywały. I tutaj próbują do tych dwóch uli. Nie wiem po co. Bo przecież nie wylatywały stąd. Bo mówię, tutaj cały czas byłem. Tak jakby wyleciał nieduży rój. I teraz wracał? Hmm. Ciekawe. Krążą sobie jak, jakby to był oblot młodej pszczoły, no ale bez przesady. To jest, to jest tutaj dużo tej pszczoły. Siadają na roślinkach, odpoczywają. Tak jakby nie wiedziały, co ze sobą zrobić. Na nawłociach, zobaczcie, też tam jest sporo ich.
Widzicie, ile pszczół tutaj jest? Na dole po prostu siedzą na dennicy. Nie ma mateczników, nic tu niby się nie dzieje. Zobaczcie, zielona matula sobie wędruje. Czekajcie, bo tu nie mam jak ostrości złapać. Jedną ręką wyostrzyć tego, no ale normalna krainka prawilna, tak jak powinno być. Pod nimi czerw. Wszystko w porządku. Z rodziną. Nie ma mateczników. To o co tu chodzi? Dobra. Nie ma co. Kandydatka do odkładu. Udało mi się na tyle podnieść ulik. No i spójrzcie. Tutaj świeże plastry. Jeszcze nie zaczerwione. Tam już widzę trzy, te największe z czerwiem są. Z drugiej strony zobaczymy, jak to wygląda. No jest to ciekawa budowa. Troszkę jest pszczół. No, tym dmucham w wylotek. Troszkę jest pszczół. Ale że też tego wcześniej nie widziałem. Ale to przez te krzaki zarośnięte tymi, widzicie, dzikimi jakimiś e, śliweczkami. Jak to wczoraj wyrwałem. Okazuje się, że tu taka niespodzianka. No dobra, będę musiał pokombinować. Zamienię korpus i tą dennicę w jakiś sposób. I trzeba będzie im znaleźć nowy domek. To dzisiaj tylko tak króciutko. O ciekawostce. No jeszcze czegoś takiego to, to nie miałem na pasiece. I słuchajcie, jeszcze tylko parę słów o tych paskach, bo dzwonicie, która metoda lepsza, tak? Powiem tak, jak, jak macie opanowane i działa, to, to ta metoda jest najlepsza dla was, tak? Jak, jak, jak udaje się podawać kwas mrówkowy, jest wszystko w porządku, to dawajcie mrówkowy. Jak tymol, to tymolem. Jak, jak chcecie polewać kwasem mlekowym w sezonie, opryskiwać, to działajcie tak. No każda metoda jest dobra, tylko trzeba brać pod uwagę to, że, że to się zweryfikuje po kilku latach dopiero i samo przeżycie to trochę mało.
Trzeba czegoś więcej, żeby te pszczółki no, dobrze nam służyły, tak? Żeby dobrze się chowały i, i mieli, żeby był jakiś pożytek i radość z tego. Patrzę tak na wylotki. Wracają powoli. Ale tak lotów specjalnych nie ma. No już teraz jest po siedemnastej, to w normalnych warunkach jeszcze by latały. A w tym roku do ula i siedzą. Eee, co jeszcze? No będę obserwował na, na tych, na tych wkładkach, czy coś się pojawi, ale jakoś nie wiążę z tym nadziei, bo mrówy jednak mają dostęp, to rozniosą to. Ja zakładam, że waroza jest zawsze, a te paski naprawdę yy, przynajmniej u mnie nie szkodzą. Nie spotkałem się z tym, żeby tutaj coś się zadziało, pszczoły yy, jakoś zareagowały yy, źle na te paski. Nawet jajeczka, najmniejszy czerw, larwy normalnie się przy tym wychowują, także na spokojnie. Niech sobie posiedzą teraz te dwa trzy tygodnie. Niech ten cykl się zamknie, bo działają, działają dobrze, no. Dobra. Zbieram się do domku. Na razie.